Melduję Dar Młodzieży z powrotem w Gdyni po rejsie dookoła świata.
Dar Młodzieży wypływał z Gdyni, a to właśnie Gdynia stała się najpiękniejszym wyrazem spełnianych marzeń o odzyskaniu niepodległości i zagospodarowaniu dostępu do morza. Historia Daru Pomorza, a potem Daru Młodzieży to wielka szkoła i kuźnia kadr polskiej gospodarki morskiej. Wszystkim uczestnikom, którzy brali udział w tym rejsie, serdecznie dziękuję, gratuluję. Myślę, że te uśmiechnięte, nie mogące doczekać się, by uściskać członków załogi, serca i uśmiechy waszych przyjaciół, waszych bliskich, niech będą wyrazem tego wielkiego uczucia, podziękowania, które mamy do was wszystkich. Witamy w domu, witamy w Gdyni.
To był trudny rejs. Trzeba było się zmierzyć z żywiołem, z własnymi słabościami, szukać zaufania wśród załogantów, co jest podstawą pracy na morzu. Wypłynęliście z wielkim, ważnym przesłaniem. Powiedzieć światu, że Polska jest najważniejsza. Dobrze wypełniliście to zadanie. Dziękuję wam za to.
W tym już historycznym rejsie wzięło łącznie udział 924 młodych Polaków. Nasi załoganci w liczbie 539 studentów Uniwersytetu Morskiego, 61 uczniów szkół morskich w Szczecinie i Świnoujściu oraz 348 laureatów konkursu Moja Ojczyzna przeszli na Darze Młodzieży morskie szkolenie, doświadczając na sobie, co to znaczy odpowiedzialność za drugą osobę, współpraca, wspólnota i ciężka praca.
Mieszkańcy Gdyni stęsknili się za naszą wspaniałą jednostką i wszyscy przyszliśmy tu wspólnie świętować to, że wpływa do swojego portu, że ci marynarze, którzy pływali bardzo długo poza domem, wracają do niego.
Przelot przez Atlantyk na przykład był bardzo ciekawy. Porty również były bardzo atrakcyjne, na przykład Azory, Ponta Delgada mi osobiście bardzo się podobała.
Także dużo rzeczy na pewno zostanie w mojej pamięci.
Naprawdę fajna przygoda. Życie żeglarskie poznaliśmy. Zupełnie inne przeżycia niż na lądzie, wiadomo.
Coś nowego, takiego jednak trzeba umieć sobie radzić w takim dużym, na małej powierzchni z dużą ilością osób. Ale było fajnie, naprawdę. Wchodzenie po rejach i w ogóle praca na żaglowcu, morze, to jest coś, co myślę, że większość z nas kocha i też dlatego wzięła udział. I tyle świata zobaczyć, co myślę, że większość z nas też nie będzie miała możliwości zobaczyć tyle. Całą Panamę praktycznie zwiedziliśmy. Byliśmy w Ameryce Południowej, w Kolumbii, na Bahamach, zobaczyliśmy też Azory, Londyn, no i wróciliśmy tutaj.